Czy wybory wpłyną, czy będą realne, miały realne przełożenie na, na to, co się dzieje z walutami?
To będzie to jasny sygnał, że mm, po prostu należy z polskiego złotego znowu gdzieś tam uciekać.
BRICS, jakbyś scharakteryzował widzom, co to jest za stwór taki groźny i co on może zrobić dolarowi i czy zrobi coś dolarowi.
Mhm. Mhm.
Jak ty myślisz?
Natomiast nie wydaje się, żeby cokolwiek się zmieniło w planach wydatkowych. Wręcz przeciwnie, zmieniło się na gorsze. A jest większa, większy deficyt, większa dziura budżetowa zaplanowana na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, większe potrzeby pożyczkowe.
Każdy wie, co to jest inflacja i każdy wie, do czego służy złoto. Ale jak bezpiecznie kupić złoto, jak je przechowywać, transportować, jaki produkt wybrać, jak sprawdzać złoto i jakie podatki się wiążą z zakupem złota, o tym wszystkim piszę w mojej książce. Jeżeli kupisz dziś, możesz liczyć na ekspresową dostawę i możesz zamówić też opakowanie prezentowe. Nie czekaj, link w opisie. Mecenasem kanału jest Mennica Inwestorów. Twoje złoto dostępne od ręki. Link w opisie. Dzisiaj pierwszy odcinek w dwudziestym czwartym roku i z tej okazji, że to jest noworoczny pierwszy odcinek, chciałbym Was przeprowadzić przez taki cykl. To jest taki cykl niespodzianka, w którym na samym końcu tego cyklu będzie zakończony webinarem, w którym możecie się zapisać za zero złotych na ten webinar i dowiedzieć się, jakie propozycje ma dzisiejszy gość na zbudowanie portfela inwestycyjnego. Dzisiaj sobie poruszymy troszeczkę temat walutowy, bo waluty i były wybory, czy one wpłyną na złotówkę, czy nie wpłyną, co z euro, co z dolarem, co z, w ogóle szykuje BRICS teraz ciekawego. O tym dzisiaj porozmawiam z Marcinem Tuszkiewiczem. Marcinem Skłaberem Tuszkiewiczem, cześć.
Tak, cześć, cześć. Witam serdecznie, witam Was wszystkich. Temat w sumie kontynuowany, bo mówiliśmy, ostatnio się spotykaliśmy w wakacje, a przed wyborami mówiliśmy właśnie o tym, że wybory według niektórych podmiotów nie będą miały znaczenia dla giełdy czy dla waluty. Okazało się, że jednak miały duże znaczenie, bo luka, która się pojawiła po wyborach, to raczej ewenement, bo tam chyba trzy czy cztery procent, już nie pamiętam teraz dokładnie wartości, ale widoczna, a co jest rzadkością, a generalnie umocniło polskiego złotego, co jest pozytywne.
Tak. Na początku chciałem Ci podarować książkę, bo teraz mam nową tradycję, odkąd napisałem książkę, to Wy też możecie ją zakupić.
A, A dziękuję.
Link w opisie i link do webinaru <laughs> też będzie w opisie, więc zapiszcie się na webinar. Na pewno będzie ciekawa propozycja portfela. A na razie sobie porozmawiamy o walutach. Już zacząłeś mówić o tym, że złotówka jest silna, że wszyscy odczuwamy, ja szczególnie widzę, jak handlujemy złotem, no to wszyscy mówią, no złoto nie domaga, nie? No, bije rekordy, bije A T H w dolarze i w innych walutach, no złotówka przez to, że jest na tyle mocna, jakby No ale tak, no, czy jeżeli jest teraz mocna, to znaczy, że fajnie jest kupować inne waluty, bo one są słabe? Czy osłabnie, czy nie osłabnie? Czy w ogóle wybory, bo jakby od tego możemy zacząć, to jest świeży temat, czy wybory wpłyną, czy będą realne, miały realne przełożenie na, na to, co się dzieje z walutami?
Mhm. Znaczy w pierwszej kolejności no, wybory mają wpływ oczywiście, no bo się zmienia polityka, a przynajmniej tak się nam wydaje, że się zmienia polityka rządu. A tak jak wspominaliśmy, w wakacje też mówiłem o tym, że prawdopodobnie przed wyborami będzie oznaczało to jakieś wzrosty, jakiś wzrost ryzyka. Tam się pojawiły nie tylko z powodu wewnętrznych polskich tematów, ale także i globalnie dolar zyskiwał dość znacząco w tamtym czasie. No i faktycznie do wyborów mieliśmy osłabienie polskiego złotego i to widoczne na wykresach, każdy gdzieś tam to, to zauważył. A po wyborach partia dotychczas rządząca PiS odeszła, mamy nowy, nową koalicję, która wzbudziła pewne nadzieje. Nadzieję na to, że będzie jakaś normalizacja, bardziej skierowanie się w stronę Europy i to się myślę, że dzieje. Faktycznie rząd gdzieś z tą Europą rozmawia i widać, że ociepliły się te, te, te takie stosunki z Unią Europejską, a to jest akurat istotne, dlatego że no to jest nasz główny partner handlowy, więc mimo wszystko powinniśmy mieć dobre relacje z nimi. No i żyjemy w Europie, co też jest ważne. Natomiast nie wydaje się, żeby cokolwiek się zmieniło w planach wydatkowych, wręcz przeciwnie, zmieniło się na gorsze. Jest większa, większy deficyt, większa dziura budżetowa zaplanowana na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, większe potrzeby pożyczkowe przekraczające dwieście miliardów dolarów. No i mamy za sobą pierwszą emisję długu polskiego w euro. Nie jest to wprawdzie jakaś ogromna kwota, to trzy i pół miliarda euro, nie, więc tam dwanaście, piętnaście, no dwanaście z hakiem miliardów złotego, ale dalej jest to, jest to już emisja w, w walucie obcej, która to jest pierwsza, więc może faktycznie będzie tak, że zapotrzebowanie na polski dług w polskim złotym będzie w kolejnych miesiącach wyższe, ale na razie już emitujemy w euro. Tam jest o tyle fajnie, dotychczas było opublikowane w Ministerstwie Finansów, że celowano w zadłużenie zagraniczne czy w walucie obcej nie większe niż dwadzieścia pięć procent zadłużenia ogólnego. No i aktualnie ono wynosi niecałe, tam na październik, bo takie dane mamy, wynosi niecałe dwadzieścia dwa procent, dwadzieścia jeden przecinek sześć bodajże mamy zadłużenia w walucie obcej. Tylko musimy pamiętać, że to też spadło między innymi dlatego, że polski złoty się umocnił. Kiedy mielibyśmy dolara z powrotem po pięć złotych, dolara mniej, bo tam dolar jest na razie nieistotny, jeżeli chodzi o zadłużenie polskie, ale euro, no to znowu ta wartość byłaby wyższa, a to jest niebezpieczne, bo po pierwsze mamy wyższe koszty obsługi długu wtedy i ogólnie można powiedzieć, że zadłużanie się w walucie obcej jest jakby lewarowaniem się. Tak jak wszyscy frankowicze chyba wiedzą, na czym to polega. Już wiedzą. Więc tylko nam nikt nie przyjdzie z pomocą, tak jak przychodzimy frankowiczom. I Te, to biorąc pod uwagę, ten dwa tysiące dwudziesty czwarty rok po wyborach pokaże nam, jak jesteśmy postrzegani za granicą. A czy dług będzie kupowany zagraniczny, w sensie w walucie zagranicznej, czy będzie kupowany w polskim złotym i na jakim oprocentowaniu. A to będzie bardzo fajny test tego, czy nowy rząd wzbudza zaufanie faktycznie za granicą. Natomiast no, ten kierunek, który jest obrany, no, on się za bardzo nie zmienia. No, mieliśmy w pierwszym tygodniu stycznia ogłoszony bezpieczny kredyt zero procent już teraz. Oczywiście te zero procent jest z warunkami. Czy mają sens, czy nie, to osobny odcinek można by było na ten temat nagrać, ale ogólnie rzecz ujmując, dalej jest to rozdawnictwo. Rząd chce pięćset miliard, pięćset milionów złotych w tym roku przeznaczyć na ten temat. Szacuje się, że całościowo będzie nas ten program kosztował około dwunastu miliardów złotych. A więc no, to są kolejne koszty socjalne de facto, tak? A mieszkania są coraz to droższe i bezpieczny kredyt dwa procent bardzo ładnie, skutecznie podbił ceny mieszkań o dwadzieścia procent średnio rzecz ujmując w całej Polsce, więc no, na razie się niewiele zmieniło.
Jeszcze zanim przejdziemy do innych walut, wracając do tych frankowiczów, czy Polska ma szansę obudzić się z taką ręką w nocniku właśnie emitując?
Mhm.
Jak, jak te szanse postrzegasz chociażby procentowo?
Mhm. No, to może procentowo to dojdziemy jakąś konkluzją, ale cała Milkshake teorii, to jest taka fajna teoria, która dość zyskała na popularności, kiedy dolar zaczął zyskiwać rok, dwa lata temu, opiera się na problemie zadłużenia w dolarze. No jakby to jest taka sama napędzająca się spirala. Kiedy mamy zadłużenie w walucie obcej, to żeby obsługiwać to zadłużenie, potrzebujemy znowu kupować tą walutę i znowu płacić te odsetki. I to jest jakby trochę napędzające wzrost danej waluty. Im większe zadłużenie w danej walucie, na przykład w dolarze, na świecie globalnie, tym jakby większy popyt na tego dolara. A jeżeli ten dolar jeszcze rośnie, no to się to napędza. Podobnie jest z kwestią jakby wymienialności dolara w przypadku ropy, innych instrumentów, które są um, nie tylko wyceniane w tej walucie, ale przede wszystkim jakby obrót jest dolarowy. Możemy później dojść do, do krajów BRICS, które próbują to trochę złamać, ale na razie dalej gro wymiany na przykład ropy jest w dolarze. I teraz jeżeli tak mamy, no to znowu, kiedy cena ropy rośnie, to automatycznie potrzebujemy więcej dolarów, żeby zakupić taką ropę, czyli inaczej mówiąc, jakby sama ropa jest napędzająca kurs dolarowy. No i w przypadku polskiego złotego mamy jeden problem. My zarabiamy w euro, a wydajemy w dolarach. No bo kupujemy surowce, tego typu rzeczy w dolarach, a kupujemy, kupujemy czy a otrzymujemy eksport w euro. W związku z tym, kiedy zadłużamy się w euro, to jeszcze nie ma tak źle. No bo to jest trochę tak, jakbyśmy byli frankowiczem, ale frankowiczem, który zarabia we frankach. No to de facto nie ma aż takiego problemu, tak? No bo dostaje tą pensję we frankach, płaci sobie kredyt we frankach i w sumie tak naprawdę jakby brał kredyt w polskim złotym, no to wtedy by miał to ryzyko walutowe. Więc u nas nie ma takiej tragedii, jeżeli chodzi o to euro. Ja się trochę bardziej boję, e, może ktoś z komentujących mi to jakby mnie uspokoi, Że jak dojdzie zadłużenie związane na przykład ze zbrojeniem, które gdzieś tam z Korei Południowej będziemy importować, które najprawdopodobniej, tak rozumiem, będzie zadłużeniem się w dolarze, no to tutaj będzie to większe ryzyko, tak? No bo Korea Południowa nie sądzę, żeby nam pożyczyła w polskich złotych, tak mi się wydaje. I to są tematy, które warto obserwować, bo wraz z napływającym tym zbrojeniem czy innymi zamówieniami z zagranicy, które teraz mamy, czy elektrownią jądrową, czy z tymi tematami, projektami ogromnymi, które robimy, no te zadłużenie może się gdzieś tam po, po, pokazywać inne. No i wtedy musimy mocniej zwracać uwagę na kursy walutowe, a już teraz, gdzie ten kurs walutowy dolara na przykład mocno nam podskoczył, spowodował, mieliśmy większe koszty na przykład energii, tak? Więc inflacja była podbudzana. A kiedy mielibyśmy jeszcze duże zadłużenie w walucie obcej, no to wtedy dodatkowo jeszcze obsługa zadłużenia byłaby droższa, więc inflacja jeszcze byłaby wyższa, musimy więcej podatków i tak dalej, i tak dalej. Więc ogólnie możemy, ale nie sądzę. Jakbym miał dziś mówić o tym, jak to wygląda, to raczej bardziej się obawiam przyszłości, jeżeli chodzi o przyszłe zadłużenie, niż o bieżący stan zadłużenia. Bo tak jak powiedziałem na początku, mamy około, około dwadzieścia jeden przecinek sześć procent w walutach obcych, głównie euro, e, więc nie, nie ma tutaj jakby źle. E, aktualnie bardzo dużo część zadłużenia polskiego jest w rękach polskich banków, polskich inwestorów indywidualnych, więc też jest to stabilne miejsce. Nie będzie wyprzedaży tego długu, nie wiadomo jak dużego nagle. Natomiast to się może zmienić ze względu na to, że na przykład, nie wiem, nam w bankach zacznie brakować pieniędzy na to, żeby kupować zadłużenie. A to jest też ciekawy aspekt, no bo kiedy zadłużamy państwo w bankach, to państwo, będąc najbardziej renomowanym kredytobiorcą, ściąga jakby płynność z rynku. No i teraz firmy, które mają trochę gorszą renomę, nie są w stanie pozyskać tak dużego finansowania na przykład od naszych polskich banków, no bo brakuje w tym sektorze płynności. Oczywiście to upraszczam, nie mówię, że tak jest teraz, ale jakby naturalne mechanizmy tak działają. Więc um, krótko mówiąc, jestem zdania takiego, że na razie jest ok, w sensie nie ma źle, wręcz przeciwnie, to zadłużenie w walucie obcej na przestrzeni ostatnich e, lat malało, więc to jest super. E, Natomiast musimy dbać o to, żeby nie zwiększyło się powyżej tego progu, no, dajmy na to dwadzieścia pięć procent, które gdzieś zostało określone przez Ministerstwo Finansów. E, Więc ja bym na to zwracał uwagę. No i dodatkowo, jeżeli zarabiamy w jakiejś walucie, to jest to dobre dla naszej waluty, czyli przychodzi euro, wymieniamy sobie euro, no i jest ogólnie popyt na polskiego złotego. Kiedy mamy zobowiązania w walutach obcych, no to musimy polskiego złotego sprzedać na rynku, no i to jest zawsze coś negatywnego. Więc powinniśmy dbać o to, żeby to naszą walutę wszyscy chcieli, a nie na odwrót.
Okej, jak już jesteśmy przy innych walutach, wczoraj miałem taką rozmowę ze znajomym, że kupuje euro, teraz wychodzi ze złotówki, bo wydaje mu się, że złotówka jest droga.
Mhm. Mhm.
Dolarów nie chce, bo BRICS grozi dolarowi i jakby to są w zasadzie trzy różne wątki i jakbyśmy zaczęli może od e, Od BRICS, jakbyś scharakteryzował widzom, co to jest za stwór, taki groźny i co on może zrobić dolarowi i czy zrobi coś dolarowi.
Okej. Mhm. Mhm.
Jak ty myślisz?
Generalnie kraje BRICS, które zrzeszają w sumie kraje, które, i to jest niebezpieczne, zrzeszają kraje, które odpowiadają za, nie pamiętam teraz czy dokładnie sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt, ale bardzo dużą część produkcji towarów rolnych i surowców ogólnie na świecie. Więc inaczej mówiąc, one mają te twarde aktywa. Stany Zjednoczone są też ogromną gospodarką, też produkują na przykład bardzo dużo towarów rolnych, także i gaz, energię, ropę i tak dalej. Wszystko mają a, i też eksportują dużo, od, od kilku lat to się zmieniło. Natomiast kraje BRICS właśnie mają to do siebie, że jakby Euro-, Europa też w miarę jeszcze tą żywność na swoje potrzeby ma, ale gro świata na przykład bazuje na tym imporcie od krajów BRICS. Więc jeżeli dojdzie do sytuacji, w której kraje BRICS stwierdzą, że dobra, no to próbujemy wywrzeć wpływ na świat, to na przykład przestajemy eksportować towary rolne. Jakby abstrakcyjna sytuacja na dziś, ale wtedy świat by miał problem. Albo Brazylia, Rosja, no to są kraje, które dominują, jeżeli chodzi o eksport żywności. Rosja, surowce oczywiście standardowo. No dziś wiemy, że Europa już się trochę uniezależniła, ale tankowce z Rosji cały czas bardzo ładnie, systematycznie płyną. Zresztą Indie na tym korzystają bardzo dużo, Chiny również, które też są zrzeszone w krajach BRICS, a dzięki czemu mają tańszą produkcję, no bo korzystają, nie wiem, z trzydziestoprocentowego dyskonta, jeżeli chodzi o cenę ropy względem takiej rynkowej, od, korzystając właśnie z ropy rosyjskiej. A więc y, kraje BRICS ogólnie stanowią zrzeszenie krajów, które właśnie są krajami wschodzącymi dalej, natomiast przede wszystkim produkcyjnymi, tak? To są te, te zasoby produkcyjne. Ostatnio się te kraje BRICS jakby rozszerzają. Bliski Wschód, kraje arabskie też tam w tę stronę patrzą. I to, co jest ciekawe, to od wielu lat się mówi na temat tego, że powstanie jakaś waluta krajów BRICS oparta na przykład na twardym złocie a, lub na jakichś surowcach. Tu y, nawet nie myślałbym o złocie za bardzo, tylko bardziej o surowcach, które faktycznie są produkowane. I to by było ciekawe, bo ludzie mają chyba coraz mniejsze zaufanie do walut tradycyjnych, tych fiducjalnych. No i jeżeli tak na to spojrzymy, no to wtedy byłaby to jakaś faktycznie kontra do dolara. Tyle tylko, że mało kto sobie zdaje z takich y, zwykłych, standardowych konsumentów, którzy wymieniają, idą tą kartą, płacą sobie i tak dalej, że ta podaż, którą my mamy, że jakby ten cały rozwój gospodarczy, który my mamy, on w pewnym stopniu jest dzięki temu, że mamy waluty, ja bym nawet chciał wirtualne chciałem powiedzieć, no ale to już jest inna domena, więc te fiducjalne, bo one powodują, że jakby Możemy tyle transakcji faktycznie dokonać. Kiedy byśmy byli oparci o złoto, to wtedy trudność jakby w operowaniu tym złotem jest duża. Jeżeli mielibyśmy parytet stricte w złocie, no to też ta podaż pieniądza powodowałaby, że transakcje byłyby trudniejsze w, w dokonywaniu. Więc to jest jakby też znowu temat na osobny wątek. Ale czy kraje BRICS za, zagrażają dolarowi? To się dzieje, bo faktycznie jest tak, że coraz więcej transakcji między krajami BRICS wewnętrznie lub na przykład krajami BRICS a innymi krajami jest dokonywanych w walutach wewnętrznych, jakby tych krajów. A Chiny bardzo mocno w tą stronę idą, Indie również. Zresztą Indie, jak tak pomyśleć trochę o Indiach, to jest to najludniejszy już kraj świata, przekroczył, wyprzedził Chiny, więc to jest pierwsza rzecz. Um, mówią tam wszyscy, wszyscy w cudzysłowie, po angielsku, więc też jakby bardzo otwarty. Chiny są dość zamknięte, ale, ale pod tym względem, ale Indie nie. I ważnym aspektem w Indiach jest to, że ostatnie wypowiedzi w ogóle przedstawicieli Indii są takie, że oni chcą być, chcą być graczem na świecie. Nie, nie chcą być, tak, tak to ja zrozumiałem, nie chcą być BRICS-em, tylko chcą być Indiami, które są w ramach BRICS-u, są w ramach innych jeszcze. Zresztą właśnie, nie pamiętam, czy to minister finansów, ale chyba minister finansów Indii powiedział, że nie, nie pracują nad żadną walutą krajów BRICS, więc też to pokazuje, jaki mają stosunek do tego. Oni chcą jakby to taka unia gospodarcza, natomiast finansowo chcą samostanowić. I te podważanie dolara, chociażby na Bliskim Wschodzie, nie udało się wcześniej euro. Więc nie do końca rozumiem argument, że twój znajomy chciałby kupować euro, a nie dolara, obawiając się krajów BRICS, bo w sumie nie rozumiem jakby dlaczego euro miałoby w tym przypadku być lepsze niż dolar. A oczywiście można powiedzieć, że dolar to jest tam zadłużanie się, że tam ogromny deficyt i w ogóle, no ale Unia Europejska też się już zadłuża, też ma już własny dług, emituje, też go musi obsługiwać. Co więcej, Stany Zjednoczone stają się dzięki wojnom albo przez wojny, które się dzieją na świecie, znowu jakby jak trwoga to do Boga. Trochę źle to brzmi w kontekście Stanów Zjednoczonych, ale chodzi o to, że to jest jakby największy gracz, tak, cały czas, który ma największe wojsko i tak dalej. Więc jak coś się dzieje złego, no to zawsze w tę stronę Stanów Zjednoczonych się kraje Zachodu, tego świata Zachodu z...
Do wuja sama.
tak, zwracają. A więc w tym przypadku na razie one zyskują dzięki temu i to gospodarczo, i wizerunkowo, i tak dalej. Nie, więc ja raczej uważam, że ten dolar to jest raczej dalej ta waluta, która jest na razie najsilniejsza. I nie chodzi mi o cenę, tylko chodzi mi o to, że próba obalenia dolara jest na dziś moim zdaniem niemożliwa, bo upadłby cały system finansowy, na którym system euro-dolara, to żeby też wyjaśnić może w bardzo krótkim, bo to jest też szeroki wątek. Nie mówimy teraz o kursie euro-dolara, tylko mówimy o systemie eurodolarowym, gdzie system finansowy jest oparty na wymianie szybkiej wymianie dolarowej, a nie między euro a dolarem, tylko po prostu na dolara. I w momencie, w którym chcielibyśmy zastąpić dolara czymkolwiek innym, to żaden kraj na świecie nie ma waluty w takiej ilości, żeby mógł te wszystkie operacje światowe zaspokoić. Bo ten dolar, który mówimy teraz o tym systemie eurodolarowym, nie ma nic wspólnego z tym dolarem fizycznie wydrukowanym. To jest po prostu system, w którym ty masz rachunek, ja mam rachunek, dzwonimy sobie i mówimy, wiesz co, kupuję od ciebie coś tam, nie wiem, fabrykę za sto miliardów, ty mówisz ok, przelewasz mi na rachunek. Nigdzie tych fizycznych tam stu miliardów nikt nie widział, tak? Ale transakcja dobiegła do skutku. I teraz, żeby to zrobić jakąkolwiek inną walutą, to ktoś by musiał ten system wykreować, to raz, do zasilić taką ilością, zaspokoić, czy jakby zagwarantować taką ilością gotówki, żeby gotówki wrócić, taką ilością pieniądza, żeby można było te transakcje dokonać. Więc to jeszcze jest długa droga. To się dzieje właśnie małymi kroczkami. I kraje BRICS próbują, tak to wygląda, rozrywać ten system eurodolarowy pomalutku, małymi kroczkami, najpierw w transakcjach między sobą, później w transakcjach na przykład ropą, więc ten, to, to potrwa. I ja raczej też jestem w kierunku dolara na razie cały czas, aniżeli euro. Natomiast ciekawe mogą być waluty właśnie krajów, poszczególnych krajów BRICS, czyli na przykład.
Dobrze, o tym sobie szczegółowo porozmawiam na webinarze. A jeżeli chodzi o dolara, bo tutaj jakby ta sprawa wygląda tak, jakby dolar się w ogóle nie bronił. Jakby Amerykanie patrzyli, jak ich tam rozrywają, nie?
Mhm. Mhm.
Ale ja wiem, że oni są bardzo sprytni w swojej polityce zagranicznej.
Mhm.
Gospodarczo potrafią wykończyć nie jeden kraj e, i to bardzo szybko, opłacać wojny i e, wydaje mi się, że jakby będzie interwencja, to znaczy są interwencje na pewno też z, ze strony Stanów.
No tak. Mhm.
Czy zaobserwowałeś takie, nie wiem, jakieś wydarzenia, które, nie mówię tak jak z Kaddafim, prawda, który chciał wprowadzić parytet złota <laughs> do waluty, tylko czy są jakieś takie wydarzenia, które um, mówią, że dolar jednak akcentuje swoją obecność?
Mhm. Mhm. Ja na razie nie widzę czegoś, co by podważało wartość tego dolara. W sensie cały czas zadłużenie Stanów Zjednoczonych jest odbierane. Zadłużenie Stanów Zjednoczonych to jest eksport de facto inflacji ze Stanów Zjednoczonych na świat. Wszyscy jakby cały czas go akceptują. Pomimo tego, że Chiny posiadają bardzo duże zadłużenie Stanów Zjednoczonych, redukują go systematycznie wraz z redukcją bilansu handlowego, to wydaje mi się, że nie ma na chwilę obecną takich wskazówek, które by pokazywały, że są bezpośrednie ataki na dolara. Bardziej to są właśnie takie rzeczy mniejsze, że tutaj jakaś umowa, tutaj jakieś inne rzeczy. No i na pewno Stany Zjednoczone, Stanom Zjednoczonym nie podoba się sytuacja na Bliskim Wschodzie, no bo a tam jest podważana ich wiarygodność. To, jak szybko zareagowali z Izraelem, wydaje się, że nie tylko ze względu na to, że są partnerem Izraela, ale właśnie po to, żeby pokazać, że są w stanie bardzo szybko na ten Bliski Wschód znowu na, na tym Bliskim Wschodzie się pojawić. I jakby tu wydaje mi się, że jest jakby problem. Problem jest właśnie z ropą.
Bo ona jakby Stany Zjednoczone walczą z OPEC i to od kiedy OPEC powstał, bo po to powstał OPEC, żeby walczyć z Stanami Zjednoczonymi. Ale ogólnie jakby te wymiany w dolarach były. Teraz, jak już mamy te wymiany w innych walutach, no to zaczyna się gdzieś tam może na tym tle walka. Ale Stany Zjednoczone, mam wrażenie, że traktują rynek ropy już jako rynek schyłkowy. Takie mam poczucie. A bardzo mocno zainwestowali w to, żeby zyskać innego, inną ropę, czyli gaz. Stali się w ciągu dwóch lat największym eksporterem gazu naturalnego na świecie skroplonego, a dzięki wojnie na Rosji, no bo do, do Unii Europejskiej eksportują bardzo dużo. Więc teraz mają inną ropę w postaci właśnie gazu naturalnego, którego sami eksportują, sami produkują. Więc ja na razie traktuję Stany Zjednoczone jako bardzo wyrafinowanego gracza, który na tym rynku, on stworzył ten rynek finansowy, tak? Stany Zjednoczone stworzyły ten rynek finansowy. Poprzednie waluty, które były, nie były, znaczy były albo oparte o złoto, albo inaczej o towary i tak dalej. No tutaj mamy zupełnie inny świat finansowy i na razie Stany Zjednoczone sobie w nim radzą bardzo dobrze. Ja bym pierwszą wskazówką, która by była chyba bardzo mocna, że dolar traci na znaczeniu na świecie, to chyba by były faktycznie oficjalne gdzieś tam transakcje między na przykład Unią Europejską a Chinami w juanach. <laughs> Nie wiem, jakby, jakby inna waluta zaczęła dominować, bo na razie jest tylko takie rozdrobnienie z dolara na inne waluty, ale nie na inną jakąś dominującą walutę. I uważam, że taka ta ścieżka będzie coraz większa, czyli transakcje dolarowe na świecie będą się rozdrabniały. Jak sobie spojrzycie na Bank of International Settlements, tam są raz na trzy lata robienie, ro, robione statystyki rynku walutowego, no to spójrzcie sobie, ile tam jest transakcji dolarowych. To, to jest odpowiedź na to, czy dolar traci na znaczeniu. Spoiler, nie traci.
To może jakbyśmy, Marcin, podsumowali troszeczkę naszą rozmowę i powiedzieli w skrócie, co z tą złotówką.
Mhm. Tak, tak, bo jakoś nie dopowiedziałem tego. Ogólnie polski złoty e, znajduje się w fajnych miejscach takich do kupna, moim zdaniem. Zresztą pojawiają się pod koniec pierwszego tygodnia stycznia pierwsze takie sygnały do, do osłabienia polskiego złotego, generujące techniczne też sygnały do kupna, więc e, na chwilę obecną uważam, że polski złoty zacznie się osłabiać. Nie widzę aktualnie powodów, dla których polski złoty miałby kosztować pięć złotych za dolara na przykład. Nie za bardzo jakby widzę, bo to rozdawnictwo, które mamy i tak dalej, no to wszystko jest w ramach gdzieś tam tego długu, który, który myślę, że dalej jest akceptowalny. Chyba że, i to będzie bardzo duże ostrzeżenie, Polska zacznie się bardzo mocno zadłużać w walutach obcych. Tak? Czyli obserwujmy emisję polskiego złotego, w sensie zadłużenia Skarbu Państwa. Jeżeli to będzie coraz większe w walucie obcej, to będzie to jasny sygnał, że po prostu należy z polskiego złotego znowu gdzieś tam uciekać. No i czynniki proinflacyjne znowu będą uderzały ewentualnie w polskiego złotego, jeżeli ropa, jeżeli surowce zaczną drożeć. Tutaj mam też pewne tezy inwestycyjne, którymi się podzielę właśnie też na tym webinarze w ramach kompletowania całego tego portfela.
Bo w związku z tym, że oczekuję osłabienia polskiego złotego lub jakiejś tam fluktuacji, należy się też zabezpieczać na ten aspekt, więc też o tym właśnie powiem w ramach budowania tego portfela. Natomiast um, uważam, że tak jak powiedziałem, no nie sądzę, żeby tutaj należałoby się bać jakiegoś strasznego osłabienia polskiego złotego na dziś. A natomiast historia chociażby z wyborów pokazała, jak ważne jest to, żeby sobie aktualizować informacje i wydarzenia, więc też zapraszam na regularne spotkania ze mną, bo co tydzień aktualizuję te rzeczy.
To, że Tusk jeździ na zachód sprzedawać nasze obligacje w euro, to jest sygnałem, czy, czy, jeszcze, czy jeszcze nie?
Mhm. Znaczy, to nie musi być złe, bo nie, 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 bo to nie musi być złe. To jest dość normalne. Roadshow jakby jest rzeczą dość normalną, ale kwestia jest tego, w czym je uplasuje, nie? Czy jak pojedzie do Londynu, to uplasuje w polskich złotych, czy w e, funtach, nie? Jak pojedzie do Europy, do Niemiec, czy gdziekolwiek, to w czym to uplasuje? Jeżeli w polskich złotych po rozsądnym oprocentowaniu, to znaczy, że faktycznie jesteśmy dobrze postrzegani. Jeżeli w walutach obcych przy nierozsądnym oprocentowaniu, to jesteśmy postrzegani bardzo źle i pojechaliśmy po łaskę, tak? Więc o to, o to się rozbiega. To są bardzo trudne, nie dostaniemy tych informacji jakby bez w, wczytywania się w Twittera czy w jakieś inne rzeczy, no ale niestety takie czasy, że trzeba się wczytywać.
Jeszcze przed webinarem nagramy jeszcze jeden odcinek o spółkach zagranicznych i ta seria powstała w ogóle dzięki współpracy z Saxo Bankiem. I jeżeli będziecie uczestnikami webinaru, to tylko dla uczestników webinaru będzie niespodzianka od Saxo Banku. Ja Was zapraszam do kliknięcia w link w opisie, zarejestrowania się, zapisania się na webinar, a my tradycyjnie na koniec mamy złotą myśl dla naszych finansowych prepersów. Kamera jest Twoja.
To może jeszcze zanim złota myśl, to zapraszam też serdecznie oczywiście na te spotkania. Przygotowałem konkretny portfel, w którym się z Wami podzielę, tak żeby to była jakaś propozycja, z którą możecie wejść w dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. No i myślę, że dzięki tej propozycji od Saxo Banku dodatkowo zrobicie to z wyższą rentownością, co jest ważne dla inwestorów. Więc serdecznie zachęcam. We wtorek, to jest szesnastego stycznia o godzinie dwudziestej. Webinar potrwa około godziny. Warto sobie przynieść jakiś notatnik. Po tej godzinie, w której ja mam materiał edukacyjny, merytoryczny i z konkretnym portfelem, będzie jeszcze sesja pytań, więc też ile tam będzie czasu, tyle posiedzimy i podyskutujemy. Więc serdecznie zachęcam do przyjścia. A złotą myślą dla Was mam, abyście obserwowali korelację między dolarem do polskiego złotego a WIG-iem dwadzieścia. To jest fant- fantastyczne i ciekawe, że my nie mamy jako Polska dużej wymiany handlowej ze Stanami Zjednoczonymi, a korelacja między właśnie dolarem a pols- i polskim złotem a WIG-iem dwadzieścia a jest rzędu dziewięćdziesiąt procent, więc warto to śledzić.
A jeszcze przed webinarem będziemy mieli jeden odcinek z Marcinem. Do zobaczenia niebawem. Cześć.